Hej kochani, w nowym odcinku dzisiaj żenujący odcinek. Mianowicie będzie to odcinek, gdzie pokażę Wam trzy najgorsze moim zdaniem TikToki, jakie widziałam, naprawdę. Najbardziej żenujące, mało zabawne i po prostu ich nie rozumiem. Nie wiem, o co autorom chodziło, naprawdę nie wiem. Kochani, nie przedłużając, ja Wam te TikToki odtworzę. Nie będzie to śmieszne, to będzie naprawdę żenujące, żenujące. A więc TikTok numer 1. Zazwyczaj TikToki z udawaną ciążą są bez dźwięku, nikt tam nic nie mówi, nie ma nic tam tak naprawdę do przekazania oprócz poduszki, oczywiście małe rączki i ludzie piszą, że mają męża, że mieszkają razem i tak dalej, a tam takie malutkie rączki, wiecie, dziesięciolatki. I ten pępek, słuchajcie, po dwóch, trzech TikTokach z udawanym brzuchem, z tą poduszką, Jaśkiem pod koszulką pokazuje brzuch. Ona ma brzuch, ona jest w ciąży. Ona jest w ciąży już w końcówce, a słuchajcie, tam sam tłuszcz. Tam sam tłuszcz. I wtedy ci wszyscy ludzie, którzy uwierzyli w to, że ona jest w ciąży, ona jest taka nieszczęśliwa, bo ten facet ją zostawił, a może ona zrobi aborcję. Ona pokazuje ten swój tłusty brzuch. I dalej oczywiście mówi, że to jest ciąża. Oczywiście to jest ciąża, to jest ciąża, ona ma taki pępek. I jej znajomi, jej ciocia, jej mama, jej babcia, jej dziadek też mieli taki pępek przy ciąży. I ty tak siedzisz i mówisz nie. I po prostu nie. TikTok numer 2. Kochani, będziemy uciekać dzisiaj z domu i teraz w tym TikToku robimy plan ucieczki. I będę pisać, co mam zabrać. Tutaj będzie właśnie, co mam zabrać. I muszę zabrać perfumy. Perfum muszę zabrać na pewno. Tutaj włożę ten perfum.
Będę brać też ubrania, weźmę ubrania i koc na pewno muszę zabrać, bo jak będę tam spać na dworze, to żeby było ciepło, koc i wezmę poduszkę, koc i poduszkę, poduszkę wezmę. Wezmę też rzeczy, ciuchy, rzeczy, ubrania weźmiemy i weźmiemy też ładowarkę, musimy wziąć ładowarkę, żeby iPhone'a naładować było. I wezmę jeszcze, żarcie, jedzenie wezmę, jedzenie wezmę, jakieś puszki, bigos i chleb i masło wezmę i jajka i to wezmę. I jeszcze weźmiemy pluszaka weźmiemy, pluszaka i szczoteczkę do zębów, szczoteczka i pastę też weźmiemy i może kubek, też kubek, będziemy brać kubek. Co jeszcze weźmiemy? Uciekam o godzinie 8. Uciekam o godzinie 8, że będę szła do szkoły i wtedy ucieknę. Spakujemy się i będziemy uciekać, kochani. Także co jeszcze musimy wziąć? Co jeszcze muszę wziąć, żeby uciekać? Może wezmę szampon wezmę. Szampon i ręcznik, i ręcznik. I pieniądze wezmę. Pieniądze. Mam taką skarbonkę, to ją rozbiję, wezmę pieniądze i wezmę od mamy jeszcze coś do sklepiku. Rano, jak będę szła niby do szkoły, a będę uciekać, to wezmę do mamy do sklepiku pieniądze od mamy. Kochani, w następnym TikToku nagram Wam, jak się pakuję. Nagram się, jak się pakuję i potem nagram Wam, jak będę uciekać i będę Wam mówić, dokąd uciekłam i gdzie dalej będę uciekać. Także, kochani, następny TikTok. Na 1000 fanów pokażę twarz. A więc, kochani, TikToki z planem ucieczki. Co tutaj powiedzieć o tych planach ucieczki? Nie widziałam ani jednego, który był perfekcyjny i z takim planem mogłabym uciec. Ale pomysłów było wiele. Pomysłów było wiele, wiele rzeczy też było zabranych. To oczywiście jest pierwsze, co przyszło mi do głowy, ale ludzie tam zabierali takie rzeczy. Słuchajcie, no hit, normalnie hit. No i co? I potem uciekali i słuch o nich zaginął, słuchajcie. Był plan, była ucieczka, było pakowanie, potem była ucieczka, potem gdzieś tam było, jak oni uciekali. No i na tym się konto kończyło.
Po wielkiej ucieczce przyszły wielkie powroty. I co? No nie mówcie, że to jest fajne, bo to jest naprawdę niefajne. To jest żenujące. Żenujące. I kochani, z tych trzech, które mam Wam podać, numerek 3. I numerek 3 to po prostu jest, jakby to określić? To jest najbardziej beznadziejny filmik, jaki widziałam. Naprawdę. Można coś udawać, żeby oszukać ludzi, że jest się w ciąży, żeby oszukać, że się udaje, żeby zdobyć tych ludzi na współczucie. A trzeci filmik, nie wiem, co miał przekazać. Nie wiem. Ale zobaczcie, trzeci filmik. Żółty box, żółte do kulululu, żółte do nie wiem czego, żółte do żarcia, żółte na gierę, żółte do nosa. Next box. Kochani, boksy to są jedyne filmiki, przy których się śmiałam. Które naprawdę są żenujące, ale przy których się śmiałam. I to saplenienie i wymyślanie, do czego to służy. <laughs> Nie. No co tutaj powiedzieć więcej o boksie? No, różne kolory, różne rzeczy, do wszystkiego przydatne. I w sumie nie wiadomo, po co to kto nagrywa, czemu. Lajków tysiące, fanów tysiące. Nie wiem. Może wstawię tego boksa na TikToka w sumie. O. No cóż, kochani, to były trzy moje top najgorsze filmiki, jakie widziałam na TikToku. Oczywiście tego jest bardzo, bardzo dużo, ale te trzy najbardziej mi przykuły uwagę i chyba było najwięcej. Naprawdę bardzo często mi się powtarzały, bardzo, bardzo często, dlatego nagrałam Wam te. Ale oczywiście, jeżeli Wam się podoba taka parodia? Nie, to nie będzie parodia. Takie nagrywanie tych beznadziejnych właśnie filmów z TikToka, to napiszcie, nagram Wam oczywiście tego wiele, wiele więcej. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia. Buźka, pa, pa.